Dożynki gminne, które w tym roku odbyły się w Łażanach, były wspaniałym świętem tradycji, radości, tańca, pięknych ludowych strojów i dobrego, tradycyjnego jedzenia. Na odwiedzających czekało mnóstwo atrakcji. Gospodarzami wydarzenia w tym roku było sołectwo Łażany na czele z sołtysem wsi, Radą Sołecką i Kołem Gospodyń Wiejskich Łażanianki, a także pracownicy Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie oraz Urzędu Miejskiego w Żarowie, którzy dołożyli wszelkich starań, aby impreza była udana.
Wspólnymi siłami zrobiliśmy to, co tutaj widzicie. Sołtys nam pomagał, dopigował nas.
Tak, nie, ja to tylko tutaj byłem od sprzątania tak naprawdę.
Dzień dobry.
Słuchajcie, tak, ogrom prac i to nie na tydzień, tylko na dobry miesiąc, jeżeli chodzi o taką organizację, którą widzimy dzisiaj, tak?
On jest skromny.
Czyli ronda, ubranie, to wszystko, zorganizowanie, przywiezienie, ale to podziękowania dla dziewczyn przede wszystkim za tą dekorację.
Tak.
To, co widzimy na scenie, to, co widać dzisiaj na stoisku, to, co jest dookoła nas, to jest tak naprawdę 4 miesiące ciężkiej pracy. I to każde popołudnie, każdy wolny czas spędzony na świetlicy. Myślę, że to im się należą, że tak powiem, podziękowania, a dla nas wszystkich tak naprawdę udanej, świetnej imprezy.
Ja też chciałam podziękować swoim koleżankom, tak jak powiedział tutaj wcześniej mój przedmówca sołtys. Robiłyśmy to już dużo, dużo wcześniej, ale było cudownie, wesoło, śmiesznie i ciężko.
Do dożynek przygotowywaliśmy się kilka tygodni, a wykonane przez naszych mieszkańców dekoracje dożynkowe były wyjątkowe i wspaniałe. Rolnicze święto rozpoczęło się od mszy świętej w kościele pod wezwaniem Bożego Ciała w Łażanach, podczas której poświęcono tegoroczne plony i wieńce dożynkowe przygotowane przez nasze sołectwa.
Rozpoczynamy świętowanie tego dnia wdzięczności Panu Bogu i ludziom za tegoroczne plony. Przynosimy tutaj wieńce, przynosimy naszą pracę, przynosimy nasze sprawy. Złóżmy to wszystko na ołtarzu Pańskim. Prośmy, by nam Pan Bóg hojnie błogosławił.
Ulicami Łażan przeszedł korowód dożynkowy, na czele którego kroczyli starostowie dożynkowi Kamila i Jakub Madej, oczywiście przy asyście Żarowskiej Orkiestry Dętej. W parku oraz boisku sportowym w Łażanach, gdzie odbyła się dalsza część uroczystości, można było podziwiać piękne dożynkowe wieńce, które z wielkim zaangażowaniem wykonali nasi mieszkańcy.
Nie zabrakło również symbolicznego podzielenia chlebem, którego dokonali burmistrz Przemysław Sikora w asyście naszych starostów dożynkowych. Rolnikom, sadownikom, ogrodnikom i działkowcom za plony, które codziennie znajdujemy na stołach, podziękował burmistrz Przemysław Sikora. Na scenie zespół Kalina Skalna zaprezentował obrzęd dożynkowy, podkreślając, jak trudna, ale jednocześnie ważna jest praca rolnika. Do tańca i wspólnej zabawy zachęcali gości także nasi artyści, Koło Gospodyń Wiejskich Łażanianki. Nie można zapominać o wspaniałościach kulinarnych przygotowanych przez naszych mieszkańców. Koła gospodyń wiejskich zadbały o nasze podniebienia, serwując pyszne, tradycyjne potrawy.
Mamy w swoim menu, mamy kukurydzę, naleśniki, ciasto, cytrynówkę, sołtysówkę i jeszcze wiele innych nalewek.
Na tą cytrynówkę i sołtysówkę to bym uważał, bo potrafi uderzyć do głowy.
I karczek. Jest dobra.
Ale nie, tak naprawdę też trzeba podziękować kołowi gospodyń wiejskich, naszym dziewczynom, bo tak naprawdę dzisiaj zaplecze, jeżeli chodzi o kwestię ugoszczenia VIP-ów i w ogóle, to ich zasługa.
Tak.
To one włożyły tutaj swój trud pracy i też należą im się po prostu gromkie brawa za to.
Szykowaliśmy wieniec przede wszystkim, to jest najbardziej czasochłonne, ale oprócz tego szykowaliśmy wszystko, co tutaj podajemy na gorąco. Są pierogi, są placki, są wypieki, są wyroby domowe, także to jeszcze dłużej do tyłu, nie tylko te kilka tygodni, ale no, robiliśmy to w takim gronie, które się lubi, które się wspiera, więc te przygotowania do dożynek, przygotowania wieńca to jest czysta przyjemność.
W tym roku koło gospodyń przygotowało przepyszny udziec z sosem pieczarkowym, zupkę gyros, chlebek ze smalcem i z ogóreczkiem pysznym, przeróżne ciasta, przeróżne wypieki, nalewki, soczki, słoiczki z dżemikami, z przetworami. Także wszystkie takie domowe, fajne wyroby są dzisiaj u nas.
Głównie KGW Kalina, ale oczywiście nasi mieszkańcy i mieszkanki. Każdy tutaj też piekł ciasta, bo też mamy na naszym stoisku ciasta. No, całe przygotowanie i ozdób, i nie ozdób, i wszystkiego tak naprawdę. Także całe Kalno tutaj nam pomagało.
Czas intensywnej pracy, że tak powiem. Organizacja bardzo dobra, jeżeli chodzi o Radę Sołecką. Tutaj współpraca wielka z OSP, wspólnie działamy. Wczoraj spotkałyśmy się, lepiłyśmy pierogi, rano przygotowałyśmy farsz. Mamy też taki wiejski kociołek. No to już indywidualne przygotowanie, już każdy w zapleczu swojego domu, wiadomo. Praca zawodowa, więc nie ma na tyle czasu, żeby po prostu wszystko robić wspólnie, Stąd dzieliliśmy się też na jednostki. No i mamy nadzieję, że goście będą zadowoleni, wszystko będzie smakowało.
Stoły uginały się pod ciężarem domowych smakołyków, które podbiły serca wszystkich uczestników. Dziękujemy Państwu za kulinarne rozkosze. Podczas dożynek gminnych w Łażanach rozstrzygnęliśmy konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Wszystkie sołectwa otrzymały wyróżnienia. Gratulujemy naszym sołectwom. Wieńce dożynkowe prezentowały się pięknie. W tym roku na dożynkach wybieraliśmy także najsmaczniejsze ciasto dożynkowe w konkursie Złota Makutra – Owocowa Rozkosz. Uczestnicy dożynek mogli częstować się ciastami, które zachwycały nie tylko swoim wyglądem, ale przede wszystkim smakiem. Gwiazdą tegorocznych dożynek gminnych był zespół Łobuzy. Muzycy oczarowali i poderwali do tańca naszą publiczność. Śpiewaliśmy i tańczyliśmy razem w rytm ich najbardziej znanych hitów. To był wspaniały koncert.
Siadam w betę, daję dyla, mam na piersi krokodyla. Na mej ręce